Dzień dobry, nazywam się Natalia Mataczyńska, jestem kierownikiem Wydziału Promocji i Polityki Społecznej w Urzędzie Miasta Kamienna Góra. Chciałabym Państwu powiedzieć kilka słów na temat projektów z zakresu profilaktyki i ochrony zdrowia, które realizujemy w Urzędzie Miasta. Rozpoczęliśmy realizację programu polityki zdrowotnej Profilaktyka złamań osteoporotycznych dla mieszkańców miasta Kamienna Góra. Jest to duży projekt trzyletni. Jego głównym celem jest zmniejszenie ilości złamań osteoporotycznych. Skierowany jest głównie do mieszkanek miasta po 65 roku życia, u których nie została zdiagnozowana osteoporoza. Po raz drugi gmina przystąpiła do ogólnopolskiego programu profilaktyki czerniaka. Ten program jest skierowany do uczniów klas siódmych i ósmych szkół podstawowych. Jego celem jest zapoznanie uczniów z zasadami profilaktyki czerniaka i nauka samobadania skóry. Od 2017 roku miasto organizuje przy współpracy z onkologiem doktorem Jackiem Calikiem cykliczne akcje profilaktyczne dotyczące wczesnego wykrywania nowotworów skóry. W tym roku taka akcja już też była zorganizowana. Mieszkańcy skorzystali z bezpłatnych wykładów i badania. Mieszkańcy także uczestniczyli w wykładach dotyczących szczepień przeciwko HPV. W bieżącym roku udało się również zorganizować warsztaty żywieniowe, których tematyką była cukrzyca.